Witam serdecznie wszystkich podczas ferii zimowych w gminie Lubaczów. Dzisiaj zrobimy pierniki na Dzień Babci i Dziadka. Takie propozycje tutaj dla Was przygotowałam. Do tego będziemy potrzebować pół kilograma mąki, tutaj już mam przesianą. Do tego dajemy jedno jajko. Do tego dajemy dwie łyżeczki sody. Tutaj mam przygotowany cukier puder. To jest, jeżeli kupujecie taką torebkę 40 deko, to połowę. Połowę śmietany, również 40 deko, czyli tutaj połowę dajemy sobie do tego ciasta. Tutaj mam przygotowane przyprawy. Tutaj jest cynamon wymieszany, tu jest łyżeczka cynamonu, łyżeczka kakao i tutaj jest dwie łyżki przypraw korzennych. Najważniejszym składnikiem do ciasta piernikowego jest oczywiście miód naturalny i również mamy go 40 deko, więc połowę na ten przepis dajemy. Czyli tak, mieszamy, łączymy ze sobą te wszystkie składniki. Ciasto mamy gotowe, zagniecione. Wygląda mniej więcej, o proszę sobie zobaczyć, taka konsystencja, więc ja połowę tego ciasta będę rozwałkowywać, żeby ten placek, który nam się tutaj utworzy, żeby nie był za duży. Oczywiście musimy dobrze sobie namączyć, bo ciasto jest klejące ze względu na to, że tu mamy miód. Więc taki placek sobie musimy wyrobić odpowiednio, rozwałkować. Musimy sobie go rozwałkować na taką mniej więcej, słuchajcie, 3 milimetrową, no to jest taką grubość. Proszę bardzo, mamy. I ja sobie przygotowałam taki szablon, serduszko dla babci, dziadka. Można też na inną okazję, dla rodziców, Dzień Matki, Dzień Ojca. Ja sobie tutaj, można takim radełkiem, ale ja mam taki do pizzy, bardzo fajne, super się tym wykrawa.
Tak, odkładamy. I na blachę. Więc taką blaszkę z dwoma serduszkami wkładamy sobie dosłownie do nagrzanego piekarnika w temperaturze 180 stopni na 10 minut. Oczywiście przy wyciąganiu pamiętajmy o rękawicach, żeby się nie poparzyć, bo mnie się to czasami zdarza. Więc mamy przygotowane takie po upieczeniu, ja to już mam gotowe. Słuchajcie, takie serduszka. Takie serduszko mi się, słuchajcie, upiekło na gotowo, bo ono później rośnie z tego względu, że tu jest spulchniacz, czyli soda. I później mamy takie propozycje właśnie, żeby to udekorować. Czyli możemy udekorować lukrem, polewą i różnego typu takie ozdoby, cukiereczki. Słuchajcie, a teraz Wam jeszcze pokażę tak szybko, bo słuchajcie, polewy nie musicie robić. Możecie sobie kupić taką polewę gotową, wstawić na chwilę do mikrofalówki i taka polewa dla Was będzie ułatwieniem. A ja tutaj mam taki przepis na lukier. Bardzo prosty. Słuchajcie, do tego potrzebuję 3 łyżki cukru pudru, pół cytryny. Tutaj już sobie wycisnęłam, mam takie urządzenie. Mam takie urządzenie, słuchajcie, i tu mam wyciśnięte 2 łyżki soku z cytryny. Bardzo proste w użyciu. Bierzemy łyżkę, chwileczkę. Potrzebujemy chwilę dobrze go rozmieszać, żeby po prostu była taka glazura. Ta glazura później po nałożeniu zastyga. Oczywiście przed zastygnięciem musimy dekorować, wiadomo. Żeby później jak zastygnie, żeby wszystko razem na niej zastygło. Czyli po prostu w ten sposób nakładamy sobie taką glazurę. Oczywiście jeżeli chcemy, żeby była gęściejsza i na przykład zrobić napis, słuchajcie, no to wówczas musimy dodać tutaj więcej cukru pudru. I ja tutaj, słuchajcie, mam takie urządzenie z takim właśnie odpowiednim Tutaj dzióbkiem i tutaj tym właśnie robiłam napis, ale dla ułatwienia mogę dodać, że po prostu można kupić gotowe takie pisaki, one są już od razu z takim właśnie lukrem i można bardzo fajnie ozdobić i zrobić. Czyli mamy pierniki. Ja tutaj zrobiłam takie propozycje właśnie w folii, udekorowałam w ten sposób i myślę, że to jest fajna propozycja taka, żeby właśnie takie serce sprezentować na Dzień Babci i Dziadka. Dziękuję bardzo.